Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio i chciałem przywitać was w 35. odcinku The Escapists. No słuchajcie, 35 odcinków, szóste więzienie, ja się nie spodziewałem, że to aż tak daleko zajdzie, a zachodzi i wygląda na to, że to chyba nie będzie jeszcze długo koniec tej serii. Ponieważ oprócz tego, słuchajcie, mamy jeszcze kilka więzień. Wy pewnie myślicie, więc Mandziu, jak zrobiłeś T, T, T i T i T i T i o to, to teraz robimy HMP Iron Gate, czyli najcięższe więzienie, jakie jest w Escapistach, ale nie, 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 moi mili, ponieważ jest tutaj zakładka więzienia dodatkowe, więzienia bonusowe i mamy Alcatraz, Camp Epsilon oraz Fort Bamford, którym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku. Myślę, że zajmie nam około 5-6 dni ucieczka z tego Fortu Bamford, ponieważ to więzienie jest prostsze aniżeli właśnie to, w którym byliśmy ostatnio, no ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak zawsze bardzo wam dziękuję za wspieranie tej serii, za wszystkie łapki w górę i tak dalej, ponieważ jak wiecie, dzięki waszym lajkom seria jest popularniejsza, więcej osób ją widzi, przez co po prostu ja się cieszę, że ją nagrywam, no bo się nagrywa po to, żeby ludzie was oglądali. Taka jest tajemnica YouTube'a! O kurde! Ale dobra, słuchajcie, zaczynamy odcinek. I uwaga, i uwaga, i uwaga! Za sekundę się obudzimy, mamy jeszcze 15% zmęczenia, tak naprawdę nie wiem po czym, bo to jest nasz pierwszy dzień. I na pierwszy rzut oka, co już tutaj zdążyłem zauważyć, to jest to, że mamy tutaj mur. Mamy tutaj mur, mamy tutaj miejsce, gdzie będziemy prawdopodobnie mogli trzymać nielegalne przedmioty. Nie ma wentylacji, okej. Wejdźmy sobie od razu tutaj do naszego przyjaciela Aliena, a po lewej stronie mamy Skyena. Alien ma tutaj jeden grzebień, drugi grzebień, to nam się przyda, żeby tutaj zadowolić inne osoby. Za sekundę przyjdziemy tutaj na poranny apel. Mamy kolejny grzebień i zaraz z tych wszystkich grzebieniów, a nawet teraz sobie zrobimy tutaj bronię, ponieważ może się okaże, że nas nie lubią. Alien, Officer Joseph jest gorszy niż tutejsi oszuści. Przykro mi, nie mogę, Alien, zrobić tej misji, ale... O, jestem przeszukiwany pierwszego dnia. Super, mam tyle nielegalnych przedmiotów, tyle nielegalnych przedmiotów. Alien, dostaniesz nożogrzebień. I Samu, ty mnie lubisz, czy ktoś mnie nie lubi? Gimper, Eleven mnie nie lubi, okej. Eleven, słuchaj, przyjacielu. Jesteśmy teraz przyjaciółmi, to znaczy wcześniej nie byliśmy, ale teraz stajemy się przyjaciółmi, bo dam ci dwa nożogrzebienie. A poza tym, Rock mnie lubi, Izak mnie lubi, Nitro mnie lubi, Rojo mnie bardzo lubi, okej. Czyli Rojowi dam jeszcze dodatkowo grzebień. Rojo, ty masz w ogóle tutaj skarpeto tego, skarpeto broń. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i ogólnie sprawa wygląda tak, że działamy, nie marnujemy w ogóle czasu, czyli tutaj mamy więzienny schowek, tutaj mamy te drzwi, czyli tak jak przypuszczałem, pilnik! To jest naprawdę duże znalezisko, pilnik będzie naprawdę zajebisty tutaj. A poczekam, aż przeszukają mi cele i tam pójdę. Klej, drewno, oj, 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 już mamy tool handle, słuchajcie, no to zobaczcie, jak szybciutko tool handle sobie znaleźliśmy. Wybielacz, a nie, bo pewnie pracujemy jako sprzątacz pierwszego dnia, ale kubek sobie wezmę, okej, te rzeczy. 9:25 już powinni przeszukać moją celę, tak mi się przynajmniej wydaje, że już powinni przeszukać moją celę.
Mam nadzieję. Jak coś, to od razu się wrócę, co nie? Jak zobaczę, że strażnik idzie. Poczekam do 45 po uznajmy. Tutaj jest moje chyba stanowisko, tak, sprzątania, tutaj jest drewno. O fuck, on idzie teraz mnie sprawdzić? Cholera jasna, strażniku, no ile czasu to po prostu minęło, no ja byś nie mógł sprawdzić wcześniej, co nie? Pośpiesz się, Mandzio, no i teraz już dupa, co nie? Teraz już dupa, nie mam co się śpieszyć, bo i tak nie zdążę. Zatem tak, tutaj mamy kolejny więzienny schowek, okej. Tutaj mamy pojemnik na ubrania, czyli tutaj mamy tkacza. Tutaj mamy pojemnik na meble. O, tego wcześniej nie było, to znaczy albo ja tego nie widziałem, materiały drewniane. Tutaj mamy, jak przypuszczałem, nasze stanowisko do sprzątania. Weźmiemy sobie od razu wybielacz. Bo nam zdecydowanie się przyda, żeby to stworzyć jakiś strój strażnika czy inną głupotę. A jako że będziemy chcieli zrezygnować z tej pracy jak najprędzej, to od razu sobie wezmę kilka tych tego prysznica. Oczywiście przyjmę tą misję od ciebie, ponieważ prysznice to nie jest żaden problem, żeby tam zrobić rozpierduchę, ale na razie chciałem zarobić moje pierwsze pieniądze, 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 ponieważ świat się opiera na pieniądzach, a żeby zarobić nasze pierwsze pieniądze, trzeba troszeczkę posprzątać. Tutaj mamy więzienny schowek, w ogóle tutaj mamy kolejną plamę. Tutaj jest bramka i tutaj jest bramka, dwie bramki. Ej, to jest masakra, bo żeby w ogóle tutaj przejść, to ja już bym musiał zużyć 50% podstawowego worku na kontrabandę. To jest dużo. To jest naprawdę bardzo dużo. Rok ma grzebień, nic ciekawego, czy gdzieś są jeszcze plamy. Tutaj możemy się uczyć, tutaj mamy miejsce, gdzie będziemy trafiać, jeżeli nas pobiją. Tutaj mamy kolejny schowek. Tutaj jest bramka i czerwone drzwi, czyli prawdopodobnie strażnicy nie będą się wściekać, jeżeli wyjdziemy na dwór. To raczej mi się tak wydaje, że nie będą zirytowani, jak wyjdziemy na dwór, ale bramka będzie nas sprawdzać, czy na pewno z dworu nie wnosimy nielegalnych przedmiotów. Czyli jak tutaj mamy drewno, to na dworze wydaje... Dlaczego ja nie mam ciuchów? Okej. <laughs> To mi się wydaje, że na dworze prawdopodobnie powinniśmy mieć tę stal. Czy tam metal, czy jak wy chcecie, to to nazywajcie. Ale ja potrzebuję jeszcze jeden plamy. Jeszcze jednej plamy potrzebuję, gdzie mogę ją znaleźć, bo chciałem tutaj wyczyścić do końca i zarobić moje pieniądze. Dokładnie. Zdążę nawet przed 12. Mega super, wykonałem moją normę roboczą. Rojo, co ty masz na handel, mój przyjacielu? Masz magazyny, folia mi się przyda, Rojo. Tylko że niestety tutaj z tobą nie pohandluję, ponieważ jest jedna, druga, trzecia bramka. Gimper, ty masz ode mnie zadanie. Jakie masz zadanie, Tomek? Tomek działowy. Halo, poranny apel. Bardzo chętnie jutro wykonam sobie to zadanie. Środki czyszczące, dobra. A skoro nie mamy tutaj miejsca, żeby pochować nigdzie naszych przedmiotów, ponieważ, no tak naprawdę, tutaj jest kamera, tutaj niby moglibyśmy chować. Tutaj pewnie nie wchodzą. Zgaduję, że tutaj nie wchodzą, okej, czyli wchodzą do miejsc pracy, czyli w miejscach pracy nie wolno chować przedmiotów. To tak naprawdę, Nitro ma jeszcze jakieś zadanie, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. To tak naprawdę ja nie widzę tutaj za bardzo żadnej lokacji, gdzie moglibyśmy pochodzić, bo na śniadaniu jest tutaj bramka, tutaj pewnie, zgaduję, że tutaj też wchodzą, oni chyba wszędzie sprawdzają. Tutaj jest z kolei kolejny więzienny schowek. Więzienie jest małe, nie jest za duże, jest malutkie, szczerze mówiąc. Południowy apel, spoko, zaraz na niego pójdę. Muszę zobaczyć, kto ma miejsce tutaj, kto ma pracę jako, wiecie, ten twórca mebli, stolarz. O, kto ma pracę stolarza, ponieważ bym chciał bardzo, bardzo przejąć tę fuchę, gdyż zgaduję, że jest ono dużo lepiej płatne, aniżeli Marne tam $20 za posprzątanie, no kurde, wyzysk po prostu okropny, jeżeli chodzi o sprzątanie jest. Okej, czy zdążę na południowy apel? Mam nadzieję, że zdążę, bo jak nie zdążę, to mnie pobiją. Nie no, powinienem na lajcie dać radę, co nie szybciej, Mandzio, no przecież już idę. No ale i tak będziecie na mnie wrzeszczeć. Kolejny? No oczywiście, że tak i raz, dwa, trzy. Nie, tylko raz. Dobra, Alien, oficer Malt nie dotrzymał naszej małej umowy, że nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Masz ochotę mu przyłożyć? Przykro, nie mogę. Skyen, chciałbym od ciebie zakupić linę. Nie, instrukcję tworzenia przedmiotów nie za bardzo, bo wątpię, żeby nowy przedmiot jakiś doszedł w Forcie Bamfordzie. Folia. Rojo, jak najbardziej poproszę od ciebie folię. Od razu sobie ją tutaj schowam. Albo wiecie co, podtrzymam na sekundę, ponieważ o 14. No wydaje mi się, że o 14 raczej będzie czas wolny. Dobrze mówię. Tak mi się wydawało, że czas wolny, no bo byłoby głupie. To znaczy ewentualnie druga praca mogłaby być. Druga praca też miałaby sens. Proszę się panie Józefie i panie Masonie odsunąć, ponieważ ja chciałem gwoździe, gdyż jeżeli się okaże, że w tym więzieniu również się znajduje jeep, to ja chcę mieć już przygotowane po prostu gwoździe, żeby poskroić tego jeepa, bo ostatnio jest ten problem. Ty masz kabel, śrubokręt, nic ciekawego nie masz tak naprawdę. Nitro, zmienił ci się handel, masz taśmę, okej. Chciałem bardzo taśmę kupić od ciebie, będę musiał pozarabiać sobie, ale niestety nie mam na razie żadnych misji, żebym mógł to zrobić. Ogólnie mówiliście, że można tutaj do ludzi sprzedawać rzeczy. I ja szczerze mówiąc nigdy tego nie sprawdziłem, dlatego wezmę ten zegarek, jeżeli ktoś przyjdzie i będzie miał handel, to spróbuję mu sprzedać. Biurko Gimper patrzyłem, biurko Nitro, poproszę. Okej, nie zezłosił się, chyba mnie po prostu nie zauważył, spoko. A nie, sprawdzałem też tutaj. Gimper, jakie masz zadanie? Skan jest ciekawski, no przykro, nie będę nikogo bił, ponieważ nie chcę sobie z nikim psuć stosunków. Mówiliście mi również, do czego się zapomniałem odnieść, że zamiast tutaj, żeby dawać łapki w dół, w sensie im, że sorry, nie wykonałem wam misji, to żeby po prostu mówić może, ale jak mówię, że może, to wtedy mi się nie resetują zadania. One niby się resetują co kilka godzin, ale tak naprawdę ja chcę sobie zoptymalizować czas tego resetu. Gimper do mnie strażnikom, bardzo jest mi przykro. Troszeczkę sobie popsuję z nimi stosunki, no ale ja wolę dostać zadania jak najprędzej, wiecie. Bo mi zależy na tych zadaniach, jakby nie patrzeć. Tak, kosmetyczne sobie wezmę. Alien, nie, ty Eleven miałeś dla mnie zadanie, okej. Eleven, halo, przyjaciel? Halo, przyjacielu. Przyjacielu, dobra. Przyjaciel, mogę? Mundur strażnika, tego mi potrzeba, nie ma mowy, nawet tego dla ciebie nie załatwię, bardzo przykro mi jest. Halo, Gimper, nie chcę od ciebie, chcę od Isamu. Halo, Isamu. O, dobra, idzie już tutaj tego, Nitro, czyli z Nitrem spróbujemy sprzedać mu zegarek. W jaki sposób mogę ci sprzedać zegarek? Nie mogę ci sprzedać zegarka, jakieś głupoty mi gadacie, nie da się sprzedać zegarka. Mogę mu dać zegarek i będzie mnie bardziej lubiał, co nie, ale ja za to kasy nie dostaję. Nie wiem, kto mi gadał głupoty, że można sprzedawać itemy. No ale ktoś gadał. Nie wiem kto, ale ktoś to zrobił, co nie? No to się przyznać proszę teraz w komentarzach. Ten, kto mi takie że głupotę nagadał, niech pierwszy rzuci kamieniem. Dobra, gwoździe sobie tutaj posegregujemy, tutaj nielegale są trzy, tutaj mamy kubek, wybielacze, pastę i takie inne rzeczy. Już mamy prawie cały ekwipunek zapełniony. Czy tutaj przeszukiwaliśmy? Szczerze mówiąc nie pamiętam. Alien. A nie, już sprawdzaliśmy, co ty masz na handel, tak? Sprawdzaliśmy? Nie, ty nic nie masz na handel, okej, jestem głupi. I strażniku proszę sobie przejść. O, jeszcze tutaj podszedłeś, jeszcze na pewno Mandzio tutaj nie będzie grzebał nikogo.
Nic ciekawego tutaj nie ma. O, Roka jeszcze, Roka z boka, sprawdźmy. 90% o jacie, ale się wkurzył, weźcie mnie, nie bijcie mnie, bo stracę kasę. Czy ja chcę, żeby mnie bili? A, ta, będą mnie bili. Dobra, będę miał szybki teleport. Poproszę szybki teleport i od razu zmęczenia, nie mam niczego. Poziom wściekłości strażników. Hapsów mamy bardzo mało, będzie trzeba pakować na siłce. Będzie trzeba robić bicepsa. Będzie trzeba robić bicepsa. A z kuchni myślę, że powinniśmy, jestem pewien, że oficer Paul mnie nie lubi, okej, prysznice i poranny apel. Myślę, że powinniśmy sobie wziąć łyżki, ponieważ wydaje mi się, że jedyną opcją ucieczki może być podkop stąd, ewentualnie klucze. Ewentualnie podkop plus klucze. Jeszcze nie wiem, zobaczę, no ale na razie nie jestem w stanie określić, jaki będzie nasz sposób ucieczki, ale wydaje mi się, że to będzie albo podkop, albo klucze, albo obydwa. Dobra, zgaduję, że teraz będzie albo druga praca, albo ćwiczenia. Właśnie, czyli mamy ćwiczenia, ok. Przyda mi się troszeczkę podpakować. O ile pamiętam, na tą pracę tego człowieka od drewna potrzebuję 50 intelektu, dlatego pójdę, pokażę się, hello. Rok, jakie masz dla mnie zadanie? Rok, halo? Skyen prowadzi? Nie chcę od Skyena nic robić, to znaczy Skyenowi nie chcę nic robić, dlatego ja pójdę się po prostu pouczyć tutaj w internetowym moim terminalu. Zależy nam na tej robocie głównie nawet nie dla kasy, tylko dla nielimitowanego dostępu do drewna, bo nawet jeżeli będziemy mieli worka na kontrabandę, to pomimo wszystko będziemy mogli sobie wynosić co chcemy. A dlaczego? Ponieważ jeżeli zapipka, ale szybko pobiegniemy do naszej celi i pochowamy drewno, to nawet jeżeli nas pobiją, to nie będą nam przeszukiwać celi, wszystko będzie spoko. Okej, 90% zmęczenia, 18:55 i od razu wchodzimy i uderzamy strażnika. Jep, halo? Halo? Proszę zauważyć, że ja się tu biję. No halo, no robiłem zamiechę na tym, w prysznicach. Odwracałem ich uwagę i co? I quest niezaakceptowany, już nie mam tego questa. Głupio! Ja specjalnie daję się tutaj pobić, stracę tego $1 za to, że mnie pobili, ponieważ to chyba 20% mi schodzi i co? No i tak się to kończy właśnie. Nie warto pomagać innym, nauczyłem się bardzo dobrze. Nie masz na O, zegarek, tego mi potrzeba. Tak, zdobędę dla ciebie zegarek. Umiesz liczyć, licz na siebie, jak to mówią. No bo widocznie, no nie wiem, coś się popsuło. Dobra, kogo będę musiał sprać? Stolarz Skyen, czyli Skyena będę musiał sprać, czyli ze Skyenem będę musiał sobie stosunki poprawić moje seksualne jak najbardziej, jak tylko mogę. Ale na razie, póki nie mam co robić, myślę, że powinniśmy zacząć kopać tunel w naszej celi. Tak, zacznijmy go kopać w naszej celi. Tutaj mamy kamerę, czyli tutaj nie możemy go wykopać. Tutaj wątpię, żeby strażnicy wchodzili, ale to trzeba byłoby zdobyć złoty klucz. Złoty klucz, który się będzie zużywał i który będzie ciężko zdobyć po raz kolejny. No tak słabo. Jakbyśmy mieli atrapę ściany i tutaj tego, gdzie moglibyśmy rozbić ścianę i sobie wstawić atrapę? O tutaj. O, i tutaj byłoby sensownie, bo tutaj sobie wchodzę, mam tą atrapę, co nie? O, tutaj chciałem bardziej wykopać. Chciałem bardziej, aniżeli robić podkop w mojej celi, chciałem tutaj sobie zrobić podkop.
Coś takiego dużo bardziej by mi odpowiadało. Dlatego łyżki sobie rzeczywiście tutaj pochowam na razie. Ale pójdę po widelce i zacznę kopać tam na górze. Będę miał gdzieś około godzinę na kopanie, myślę, że tam trochę procent zejdzie. Poza tym zacznę zbierać zapalniczki. Nie, nie zapalniczki, tylko potrzebuję papier i klej, okej. To znaczy potrzebuję z papieru zrobić klej. I tak mam tylko jeden widelec, zatem myślę, że on zejdzie bardzo, bardzo szybciutko. Pierwsza zasada w więziennym klubie. Nie gadasz o więziennym klubie. No tak, nawiązanie do Fight Cluba. Proszę, proszę, proszę. Tutaj miętówki, tego mi potrzeba. Znajdę je bez problemu, bo miętówki są co chwilę. Dobra. O, idziemy tutaj i zaczynamy kopać w tej ścianie. Trzeba ją rozbić. No myślę, że to rzeczywiście jest najlepszy tutaj pomysł, jaki mogę zrobić, bo ja bym zrobił podkop w swojej celi i by mi przeszukiwali, to bałem się, że mogliby znaleźć, a poza tym ciężko byłoby mi wchodzić do mojego podkopu, ja bym był w mojej celi w nocy, no bo oni będą tutaj przechodzić i tak dalej, są kraty, mogą zobaczyć, jeżeli by ściągną mi zasłony i zobaczą, że tutaj jest dziura, która nie będzie zasłonięta biurkiem, bo nie będę miał jakiej zasłonić, no to słabo to wyjdzie. Dlatego dużo lepiej będzie, jeżeli rozbiję ścianę i tam sobie chowam i będę miał wszystko na spokojnie, nie będę musiał się denerwować. Nos mnie zaswędział delikatnie. Okej, czyli będziemy potrzebowali jeszcze jednego kleju i oczywiście atramentu. Zobaczmy, czy itemy się już nie odnowiły, alienowe i tak dalej. Jeżeli nie, to pewnie jutro. Tak, pewnie jutro się odnowią. Rok, co masz na handel? Gwoździe, blacha. Blacha byłaby fajna, ale niestety mnie na nią nie stać. Oto gnojki, których cele dzisiaj przetrzepiemy. No właśnie, na kogo się dzisiaj... Gimper i Mandzio. No i widzicie. O, drewno, folia, tego mam tylko 3 nielegalne przedmioty pierwszego dnia. Tylko 3 nielegalne przedmioty. Mam dużo nielegalnych przedmiotów jak na pierwszy dzień. 3 nielegale, całkiem spoko, łapka w górę. No i co? Wydaje mi się, że pierwszy dzień był bardzo produktywny. Ogarnęliśmy sobie mniej więcej taktykę, gdzie chcemy przechowywać nasze przedmioty. Myślę, że będzie spoko z tym więzieniem. Nie będziemy mieli jakichś strasznych problemów, żeby z nim uciec. Chyba że się okaże, że nie wiem, że jest jakaś siatka pod ziemią, która jest pod napięciem. To rzeczywiście, to może być problem. Dobra, twoje łóżko, idziemy spać. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i zapraszam was jutro o godzinie 20:00 na kolejny odcinek The Escape. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, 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 cześć!